Widzowie, sorki, że tak śmiesznie i kam kamery, ale no zapomniałem, zapomniałem włączyć nagrywania, kiedy już zacząłem grać, więc po prostu nie dziwcie się, trochę tam pozobywałem arbuzów, żebyśmy mieli. Dobra, może kolejna papuszka to teamu pam papuszek, dobra. Może w następnym odcinku na nazwę jakoś te papuchy. Nienawidzę papug w Minecrafcie. No, tamte akurat przyleciały, ale ta widzicie, że jest wybredna i nie chce przylecieć. No więc chyba nie będzie trzeci papuszek. Papuszek. Dobra, tę ekipkę mało papuszek nazwę ekipa papuch. Yy, sorki, yy, że nie mam itemów kamiennych, ale no, no sorki, ale ale właśnie mi się przed chwilą zepsuła siekiera, a w tamtym odcinku, nie wiem czy pamiętacie, mi się kilof zepsuł. I dlatego się wkopuję. No więc tylko sześć kobla. I no tym razem nie żartuję już z tymi dźwiękami z tyłu, ale nie sądzę, że ja to oglądam. Po prostu moja siostra teraz jakby to
Nigdy nie zauważyłam, że twój koń jest taki duży. A! O, święci pańscy!
to nie, nie, nie oglądam tego.
On chce ci tylko powiedzieć, żebyś się nie denerwowała. Bzdura. Ja się nie denerwuję. To dobrze. Myślałam, że się pani boi, bo tak się pani poci.
Lena to ogląda. Jak mówiłem, mam tą czkawkę i ona mnie też męczy.
Wcale się nie pocę. Mam wilgotne czoło. A dama nie robi tego typu uwag. Wszystko będzie dobrze, ciociu.
A w ogóle nap-, napi-, możecie, możecie napisać w komentarzu, jak, czy mieliście w te wakacje jakąś chorobę.
Obiecuję. Wybrała ci najmilszego i najłagodniejszego konia w Miradero. To on, proszę pani. Malo to wspaniały koń do nauki. O, dzień dobry panu.
Wiem, że, że mogą być komentarze wyłączone.
Moje uszanowanie.
Mogą, ale jakbyście to zrobili, to bym był wiel-, to bym był wdzięczny, ale komentarze mogą być włączone, więc, więc zanim będziecie mówić, że komentarze są wyłączone i nie można napisywać,
Proszę go mocno podrapać za uszami. Czekaj, najpierw po Skąd? Żeby się zaprzyjaźnić, trzeba spojrzeć koniowi prosto w oczy, a wtedy już się go zahipnotyzuje. Daj buziaka Chyba ciocia nie przepada za całowaniem. Święci, czy one wszystkie tak pachną?
to was informuję, że mogą być wyłączone, ale, ale no niestety
Nie wszystkie. Pan Marchewa śmierdzi dużo gorzej. O, no chodź, zrobiłyśmy ci podest.
nie mogę obiecać, że, że będą włączone.
A ja sprawdziłam strzemiona, by pani nie spadła.
Y,
Mamo, tak się skupiłam na dosiadaniu konia, że nie pomyślałam nawet o ryzyku upadku.
To będzie taki otwór na okno, że to jakby jest takie oko.
Więc nie myśl.
Że to jest takie oko.
Malu to prawdziwy dżentelmen.
Widzicie w tym oko? Bo ja widzę. Tylko że takie minecraftowe.
Ej, powinna się bał ciebie niż ty jego. Chce mnie pani wziąć za rękę? Już kiedyś siedziałam na koniu.
Was też denerwuje ta muzyka w Bedrock?
Serio? Tak.
Bo mnie denerwuje i to mocno.
Kiedy byłam mała.
Nie, mocno denerwuje.
Właśnie,
O, tam w ogóle, a tam w ogóle w tamtym odcinku, kiedy, kiedy zginąłem i, i trwał bardzo, i trwał mało, to nie zauważyłem,
Tylko rower, nie życie i nie konie. Och, niby tu już wreszcie spokój. Proszę bardzo. Czemu to tak wysoko?
to nie zauważyłem tej akacji, kiedy uciekałem przed mobami.
Pamiętam, że to aż tak wysoko. Byłoby lepiej, gdyby usiadła pani Pameli.
Ja, a ja tu byłem, pamiętam, że ja tu byłem, bo tam była wieża.
Bzdury. Spójrz, jak wygodnie i wdzięcznie się prezentuje.
Tam była wieża. Ja widzę, że ja, patrzcie,
Dobrze, dokąd pojedziemy? Wiesz, pomyślałam, że pojedziemy parę razy dookoła wiaty.
ta wieża tam była.
A czy córki Mirabello będą jeździć dookoła wiaty?
O kurczę, jedno drewno mi zostało.
Nie sądzę.
Dobra, więc...
Proszę, siedzę w siodle.
Kurde, widzicie jaki lag?
Podziwiać to cudowne pustkowie, o którym wciąż mówicie.
To był lag. Nie, ja tak nie zrobiłem.
Którą stronę?
To był sam lag. Ja właśnie takich rzeczy nienawidzę w lagach, że są właśnie lagi. W Minecrafcie tego ja jakby tego nienawidzę. Ja jakby tego nienawidzę. Nie zrozumcie mi źle, ale ja tego nienawidzę. No, uda nam się dokończyć domek w tym odcinku.
Zwłaszcza z otwartymi oczami.
Tylko że muszę znaleźć jeszcze dwa owce. O kurczę, jaki creeper. A słońce zachodzi, to się... Do czego mam się dziwić?
Zostać tu cały dzień. Skoro jesteś pewna, to co?
Zamiast ja... Zamiast ja szukać owiec, to się zajmuję domkiem.
Ślady pazurów. Był tutaj jeździec. Wracajmy. Wszystko w porządku, proszę wytrzymać. Nogi w strzemiona i trzymać wodze. Dokąd on mnie wiedzie? Lecę do stajni.
No, no, sorki, że nic nie mówię, ale no, no wiecie sami czemu. Wiecie sami czemu.
Jak nie wierzę Nic się nie stało?
No jak nie oglądaliście pierwszego odcinka, to możecie nie wiedzieć.
Uważam, że koń na całe życie. Tata?
Sorki, że ten dom tak dziwnie wygląda.
Tato, co się stało? Skanowałam. Właśnie, i gdzie jest mami?
Lew górski zaatakował stado koni w Punta Libre. Klacz nie przeżyła.
Mówiłem, że uda, że uda nam się dokończyć w tym odcinku.
Dobrze, pani. Widziałam ślady lwa przed chwilą. Podrapał drzewa w drodze do Punta Libre.
To pewnie rok. Biegnij do stada. Zajmiemy się małym. Dawaj.
Z jednego tego wychodzi cztery, to potrzebuję takie dwa.
Zrobimy zagrodę dla generała.
Wszystko gotowe, proszę pana. Czy nic mu nie będzie?
Pamiętajcie, dziewczynki, gdybyście spotkały tego lwa podczas jazdy, zacznijcie hałasować i róbcie wrażenie jak największych i odjedźcie.
Pyk. O, aka dżunglowe drzwi.
Podczas jazdy? O tym nie ma mowy. Ten potwór właśnie zabił konia. Nie pozwolę ci się do niego zbliżać.
Przecież...
Fortuno Prescott, zabraniam ci jeździć konno raz na zawsze.
Co? Nie możesz!
Nie ma argumentów, by mnie przekonać, Lucky. To niebezpieczne i kropka.
To niesprawiedliwe!
Słuchaj, Koro, rozumiem, że się troszczysz o Lucky. To tej pannie zawdzięczam też parę siwych włosów.
Papuszko, leć.
Ale ten kot jest tu chwilowo. Za duży tu ruch kolejowy, że lew chciał się zatrzymać.
Za chwilę dam ci te nasionka.
I obiecuję, za parę dni będzie kilkaset kilometrów od nas.
No papuszko, co ja ci mówiłem?
Dobrze, zatem zabraniam ci jeździć przez kilka dni, aż pan Granger stwierdzi, że lew poszedł na dobre.
Teraz tylko, żeby nie znalazł jakiś pająk.
To się tyczy was wszystkich.
Muszę się pilnować. A tak w ogóle chyba z tej ziemi, no chyba zrobię takie fundamenty komina. No, no na serio widzowie. Papuszko. Wiem, że to nie pora na oswajanie papug, widzowie. Nie jestem kry...
Lucky, podaj grubą igłę, proszę.
Papuszko. To jest moje ostatnie ziarno.
Duch nie wrócił do domu.
Ziarno.
Jestem przekonana, że przetrwał wiele burz, zanim go poznałaś.
Ziarno prawdy.
Nie chodzi tylko o burzę.
Nase...
Jeszcze ten lew.
Masz...
Wpadłam na cudowny pomysł.
Papuszko.
Skoro twój tatko wyjechał, urządzimy sobie babski wieczorek. Ha, skoro nauczyłaś mnie jazdy konnej, chcę się zrewanżować.
No. Pik.
Nauczę cię, jak szyć patchwork.
Jest. Jest. Ustawiłem te...
Jesteś już na tyle duża, by doszyć swój kwadrat do rodzinnej narzuty Prescottów.
Jest.
Um, dzięki, ciociu, ale...
Jest. Jest.
Moja praprababka, twoja pra, pra, prababka Birdie zaczęła ją zszywać.
Jest.
Opowiada historię naszej rodziny. Od pokoleń kobiety Prescottów doszywały nowy kwadrat z okazji ważnych wydarzeń w rodzinie. E, e, to fragment żagla ze statku, którym Prescottowie przybyli na tę ziemię.
Pyk, pyk. Przepraszam, widzowie, że musiałem uderzyć papuszkę, ale to...
Och, a to fragment sukni ślubnej twojej prababci.
Ale... Ale mało H P i musiałem się odnowić.
Naprawdę bym to doszyła, Lucky. Był wtedy taki malutki, ale wrzeszczał jak opętany cały czas.
Tej zimy była wielka burza śnieżna. Spaliliśmy wszystkie meble, żeby nie zamarznąć.
Pyk. Widzieliście takiej o, tak, o takiej sztuczce?
Ale mama otuliła mnie tą narzutą i nie zamarzłam. W pewnym sensie uratowała mi życie.
Pyk. Ustawiacie się tutaj.
Jejku, znam tę narzutę tyle lat, ale nie wiedziałam, że mówi też o tobie.
Pyk. Nie wiadomo w jakiej po pozycji. Tak. Jeden skok i drugi.
Mówi o nas.
Niektórzy może mo mogli to wiedzieć, ale niektórzy nie. No. Więc proszę nie, nie, nie hejtujcie mnie w komentarzach, że hm, nie, nie umiesz tego albo tego. Po prostu mogę czegoś nie wiedzieć. I każdy może czegoś nie wiedzieć. Przecież każdy, przecież każdy nie musi być wyśmiewany i, i wszystko. Więc dla niektórych, dla niektórych to może być obrażenia, a dla niektórych coś innego. I dla wszystkich coś innego. Więc
Uważaj, Lucky, bo szkoda palców.
proszę, nie hejtujcie moich odcinków.
Nie mogę się skupić, bo wciąż myślę o duchu. Wiem, ale na razie nic nie możesz zrobić. Przynajmniej do czasu, aż burza ucichnie. Jeżeli nie chcesz szyć, znajdź inny sposób, by się odprężyć.
No, więc naruwa!